W książeczce płynie rzeczka, w książeczce szumi las. W prześlicznych
Na wsi obok działki Krzysia wielki wrzask się podniósł dzisiaj. Wiadra z wodą tutaj dajcie, straż pożarną zawołajcie. Bucha ogień i dym wali, znowu trawę ktoś podpalił. W trawie tumult i panika, kto żyw, ten czym prędzej zmyka. Uciekajcie, szkoda czasu, zając kic, kic gna do lasu. Biegną nóżki, pędzą łapki, by wydostać się z pułapki. Gnają świerszcze i pająki, i jaszczurki, i biedronki, gąsienice, liszki, chrząszcze, stonki, żaby i chrabąszcze. A na końcu dość powoli pięć ślimaków się gramoli. W zamieszaniu, w bałaganie pisklak trznadla zgubił mamę. Traszka wpadła na stonogę, bąk do domu zmylił drogę, a w mrowisku czarne mrówki potraciły całkiem główki. W gnieździe cicho kwili czajka i skrzydłami chroni jajka. Obok głowę schylił mak. Chciałby uciec, ale jak? Wtem strażacy się zjawili, wkrótce pożar ugasili i czym prędzej odjechali, znów gdzieś trawę ktoś podpalił. Wypalanie traw to plaga, niszczy, szkodzi, nie pomaga.
W książeczce płynie rzeczka, w książeczce szumi las. W prześlicznych twych książeczkach tysiące przygód masz. Książeczka cię powiedzie na strome szczyty skał. Z niej możesz się dowiedzieć, gdzie niedźwiedź zimą spał. Jak świerszczyk grał na skrzypcach, jak morzem płynął śledź i co zrobiła Wikcia, by same piątki mieć. Lecz chroń i szanuj książki i kartek nie rwij też. Wpierw dobrze umyj rączki, a potem książkę bierz.